Janina Borhman, dyrektor Biblioteki Publicznej Gminy Wejherowo imienia Aleksandra Labudy w Bolszewie. Celem dzisiejszej konferencji jest przedstawienie sylwetki Aleksandra Labudy. W trakcie konferencji referaty wygłoszą profesor Józef Borzyszkowski, profesor Daniel Kalinowski, profesor Jerzy Sam, profesor Tadeusz Linkner, a także referaty wygłoszą córka Aleksandra Labudy Jaromira, Adela Kuik-Kalinowska i Maciej Tamkun, komisarz wystawy Inspiracje malarskie poezją Aleksandra Labudy Ewanielsko spiéwô. Podczas konferencji młodzież gimnazjalna z Bolszewa przedstawiła program artystyczny związany z sylwetką Aleksandra Labudy. Również tego dnia na konferencji będzie można obejrzeć wystawę poświęconą twórczości Labudy, a szczególnie poezji do Ewanielsko spiéwô. Obrazy namalowane przez artystów z Koła Pasji Twórczych przy Bibliotece Publicznej w Bolszewie. Tego dnia również mamy promocję książki. Książka wydana z rękopisu po raz pierwszy, napisana przez Aleksandra Labudę. Jest to książka, sztuka, którą przepisał z rękopisu Edmund Kamiński, a przetłumaczył na język obowiązujący kaszubski profesor Jerzy Treder. Z czasów Swiętopełka Bëlnégò, Òbrôzk w trzech aktach. Także tą książkę dzisiaj promujemy. Można ją nabyć w cenie promocyjnej 10 złotych. Jeżeli osoby będą zainteresowane kupnem tej książki, po promocji będzie ona już droższa, 15 złotych. Nasze książki reklamujemy na stronie internetowej biblioteki pod adresem www.bpgw.org.pl.
I co celem tegò wszëtczégò je?
A co?